Armii Krajowej dwadzieścia pięć. Fungi, yy, Margarita i Hawajska, tak. Dobra, dziękuję bardzo, czekamy. Dzięki, do widzenia. Cześć.
Cześć.
Jak tam na basenie?
Spoko.
Nazwisko i funkcja.
Julia Konieczna, córka Piotra Koniecznego.
Nie znam.
Był strzelcem w Sokołach Śląskich.
Co tu robisz? Co, Marek cię przytargał?
Nie tak łatwo mnie przytargać, a już na pewno nie jemu.
No to po co przyszłaś?
Chcę do was dołączyć.
My nie przyjmujemy ludzi z ulicy.
Proszę?
No mamy już kobiety w oddziale. Wystarczająco dużo.
Nigdy nie jest za dużo kobiet. Przyjmij mnie. Nie rób błędu.
Do mnie nie mówi się na ty.
Przepraszam, tak wyszło.
Wiesz, że u nas jest dużo błota. Mogłabyś sobie pobrudzić te ciuszki. No dobra. A co tam masz? Kto ci pozwolił tu wejść?
No, ja tylko chciałem...
Przyjdź za godzinę! Skąd to masz, z Allegro?
Odziedziczyłam.
Jak to odziedziczyłam? Po kim?
Nikt się nie domagał zwrotu po śmierci ojca.
Wiesz, że to jest nielegalna broń? Opuść lufę.
Jako ratowniczka potrafię też reanimować i opatrywać rany.
Tak, potrafisz też dobrze pływać. A dlaczego nie chcesz zostać na basenie?
Na basenie moje życie się nie kończy.
No. A po co chcesz do nas wstąpić?
Dla ojca. Może i dla honoru.
Znasz naszych bohaterów?
Moim bohaterem jest mój pradziadek. Walczył w powstaniu w Warszawie, a potem zginął w Gułagu.
Trzeba załatwić papier na broń.